Witajcie moi drodzy, z racji tego, że dużo się ostatnio u mnie dzieje, robię kolejne szkolenia, tym razem szkolę się w hipnozach regresyjnych od samej Dolores Cannon. To troszeczkę mniej mnie tu jest, ale obiecuję, że będzie dużo się działo, bo mam Wam bardzo dużo wiedzy do przekazania, a w tym oto nagraniu chcę Wam przekazać przetłumaczone przekazy Plejadian na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Kolejne nagrania będą poprzednie miesiące, to sobie sprawdzicie, czy Wam się zgadza. Niestety nie wyrobiłam się w czasie, żeby co miesiąc Wam regularnie to wrzucać, ale już od dzisiaj poprawiam się, obiecuję. I będziecie mieć co miesiąc, tak jak Pawlina. Co Pawlina wrzuci na stronę, co będzie od Plejadian, to będę Wam tłumaczyła. A tutaj właśnie macie przekazy na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Przepraszam za odgłosy w tle, ale nie jestem sama w domu. Także musicie mi jeszcze wybaczyć do czasu, kiedy uzbieram na mikrofon i będę mogła już profesjonalnie dla Was nagrywać z mikrofonem. Na razie jeszcze idzie to z dyktafonu, więc wybaczcie mi wszystkie odgłosy w tle, wszystko co zbiera komputer niestety. Przekazy Plejadian na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Drodzy posłańcy światła, znajdujecie się w czasie poszerzania swojej świadomości. Wasza wewnętrzna percepcja łączy się ze światem zewnętrznym i dzięki temu coraz bardziej łączycie się ze światem kosmosu i jego nieskończonymi możliwościami. Świat kosmosu jest różnorodny, kolorowy i nieskończony, a wasza świadomość również krok po kroku łączy się z nieskończonością kosmosu i z jego różnorodnością i barwnością. Nie możemy dokładnie powiedzieć, ile czasu zajmie każdej indywidualnej osobie pełne połączenie się z przestrzeniami wyższych wymiarów świadomości oraz z ich żywymi i świetlistymi formami, ale możemy z całą pewnością powiedzieć, że każdy z Was, który przybył na tę planetę z zadaniem połączenia światła swojej duszy ze światłem kosmosu, postępuje niesamowicie szybko w swoim obecnym rozwoju. Te dni jeszcze głębiej będą łączyć Was z Waszymi planami i misjami, dla których przybyliście w tym czasie na tę planetę. Dzięki unikalnej kosmicznej konstelacji informacje o energii i świetle kwietniowych dni są kodowane w świetlistej matrycy duszy każdego z Was i w świetlistej inteligencji waszego ducha i w pamięci komórkowej ciała każdego z was. Ilość kosmicznego światła docierającego do waszej planety wzrasta, a wasze systemy otrzymują wielkie wsparcie dla waszego ogólnego wzniesienia. Wiemy, jak te kosmiczne wydarzenia czasami was wyczerpują i popychają do skrajności, ale bądźcie świadomi, że wasze ciała, wasze dusze i wasz duch nigdy wcześniej nie spotkały się z taką sytuacją. Jest to dla nich nowa sytuacja energetyczna. W tym czasie nie ma nic ważniejszego niż umożliwienie sobie choć chwilowego odpoczynku. Nic nie odgrywa większej roli niż akceptacja częstotliwości kosmicznych i zawartych w nich informacji w pełnej mocy fizycznej. Wasze ciała obecnie wykorzystują rezerwy energetyczne nisko wibrujących czasów z przeszłości i łączą się z nowymi, wysoko wibrującymi częstotliwościami kosmicznymi. Wasze ciała doświadczają tego stanu po raz pierwszy i w tej wyjątkowej formie waszego istnienia na tej planecie. Jesteście w stanie przejścia energetycznego i łączycie się z boskim porządkiem. Zjednoczcie wasze dusze z umysłem i ciałem w jedność. Jedność waszej całości łączy się z jednością wszechświata i jego boskim porządkiem. Możecie użyć prostej afirmacji, którą zaprogramowaliśmy energetycznie. Światło mojej duszy łączy mnie ze światłem kosmosu. Inteligencja mojego umysłu łączy mnie z inteligencją kosmosu. Energia mojego ciała łączy mnie z energią kosmosu. Moja dusza, mój umysł i moje ciało tworzą całość i jedność. I jeszcze kilka słów o zaćmieniu Słońca. W Ameryce zachodzą zmiany energetyczne o rozmiarach globalnych. Zaćmienie Słońca zapoczątkowało energetyczny proces o charakterze świetlnym, który rozprzestrzenia się na całej planecie z bardzo dużą prędkością. Światło kosmosu łączy się ze światłem planety Ziemi i przeprogramowuje wszystko, co wibruje, od niskich do wysokich wibracji. Jest pełne światła. Ta sytuacja energetyczna powoduje tymczasowy chaos w wielu systemach społeczeństwa ludzkiego, które nie były przygotowane na ten stan. Natomiast wiele innych systemów społeczności ludzkiej i wiele systemów planety Ziemia było już przygotowanych na ten stan i dlatego bardzo szybko powrócą do normalności.
Nie ma powodu rozwijać strachu ani zmartwień. Wasze zaufanie i częste połączenie ze światem kosmicznym w formie medytacji ułatwiają i harmonizują ten energetyczny proces. Te obecne globalne procesy energetyczne pomagają w ogólnym wzniesieniu. Wasi plejadiańscy towarzysze. Tutaj na koniec coś Wam powiem. Cząstkę wiedzy, którą ostatnio zebrałam. Ona tyczy się całości tak naprawdę i tych przekazów dla tych wszystkich niedowiarków i tych wszystkich ludzi, którzy non-stop szukają jakiegoś zła, podstępu, zwiedzenia i Bóg wie co jeszcze. Studiując um, regresje hipnotyczne, całe sesje, osobiste sesje ludzi, którzy przychodzili do Dolores i którzy y, słuchałam tych sesji, widzę, jak się zmieniają, widzę, jak ludzie, to są nagrane sesje wideo. I wiem doskonale, że bardzo dużo ludzi teraz, to potwierdzam dokładnie to, co dziś czytacie w różnych książkach, ale tak naprawdę macie tylko wiedzę z, z takiego czegoś, że a zostało to przeczytane i, i tak naprawdę możecie się tylko domyślać, czy to prawda, czy nie. Ja mam tutaj wiedzę z regresji hipnotycznych, które nie mogą być sfabrykowane, bo widziałam na własne oczy, jak to wygląda, jak człowiek się zmienia, jak człowiek się denerwuje, kiedy przychodzi na rozmowę, następnie kiedy się kładzie do hipno- na hipnozę, też nie wie, co się dzieje, a później jak niesamowicie reaguje jego ciało, bo to jest pokazany oddech, wszystko. No człowiek nie jest w stanie tego sfabrykować. I Dolores jest taką cudowną osobą, była, bo już nie żyje, która, mm, która po prostu spisała wszystkie swoje sesje regresyjne i tam z, tysiąc, z tysięcy ludzi, z tysięcy sesji, które przeprowadziła, ona napisała bardzo wiele książek, połączyła w całość, bo dużo sesji pokrywało się informacjami, więc po prostu połączyła to w całość i to przez to jest dla mnie bardzo wiarygodnie, zresztą bardzo to czuję, bardzo to ze mną rezonuje. I ja po prostu wiem, że tak jest. I tam było wspomniane między innymi właśnie o różnych cywilizacjach, czy mogą nas wyzwolić. Nie, nie mogą nas wyzwolić, ale oni nam pomagają. Pomagają nas poprowadzić do wzniesienia, bo my ludzie bardzo trudno, bardzo szybko w naszych tych ludzkich ciałach ciężkich, z naszym analitycznym umysłem, który Dolores nazywa mister Stupid, czyli pan głupi, bo to jest najgłupsza część naszego istnienia, naszego, no, tego człowieka fizycznego. To jest właśnie nasz świadomy umysł, który wszyscy tak wielbią, a w rzeczywistości on jest najgłupszą częścią w ogóle naszego ciała. I on się bardzo wtrąca, bardzo się wtrąca. Bardzo przeszkadza w takich sesjach, wymyśla, kombinuje, no są cudawianki, ale jak się poddamy temu, to nagle zaczyna się dziać magia. I tak się dzieje też w sesjach jasnowidzenia, czy jak ktoś właśnie daje się prowadzić. Najgorzej mają niestety analitycy i przeważnie ci analitycy tutaj wypisują różne komentarze odnośnie tego, że nie dajcie się zwieść, bla, bla, bla. W każdym bądź razie te cywilizacje, one tutaj po to są, aby nam pomóc. I ja wiem, że Plejadianie nam bardzo pomagają wznieść po prostu częstotliwość naszego ciała. I to, co oni tu mówią w tych wszystkich książkach, które tłumaczyłam i w tych dalszych, które będę tłumaczyć, to są informacje, które tak naprawdę są w regresjach hipnotycznych podanych przez Dolores. Dolores nie miała pojęcia o istnieniu Pawliny Klem, więc to są informacje, które się zazębiają, mimo że autorki siebie nawzajem nie znają. Więc to jest taka ciekawostka, co jest dla mnie też dużo bardziej wiarygodne przy moim analitycznym umyśle. I naprawdę bardzo ważne jest to, aby podnosić częstotliwość naszego ciała, wibracje. Wibracja planety wzrasta. Zobaczcie na niebo, jakie jest piękne, różowe, jakie, jakie kolory przejmuje Ziemia. To wszystko było mówione, że tak będzie w tych innych przekazach i teraz zobaczcie, faktycznie tak jest. I mm, taka krótka informacja, akurat to jest informacja z mojego szkolenia, ale myślę, że mogę Wam ją przekazać, gdyż była przekazana innej uczestniczce szkolenia, kiedy robiła regresję hipnotyczną swojej podopiecznej podczas właśnie szkolenia Dolores. To było właśnie nagrane szkolenie, jeszcze jak ona żyła, to było jej ostatnie szkolenie. Ono zostało nagrane i ono jest udostępnione, by ludzie inni mogli się szkolić. I tam właśnie była, był taki przekaz, że bardzo ważne jest medytowanie. Najlepiej zacząć od piętnastu minut dziennie. pięć piętnaście minut, tak? Najlepiej, najlepiej piętnaście minut wytrzymać. Wiecie, o co chodzi z tą medytacją? Tu chodzi o to, żeby puścić sobie muzykę i uciszyć analityczny umysł, czyli po prostu dać się poprowadzić muzyce, dać się poprowadzić ciszy, jakkolwiek jesteście tam w tej formie medytacyjnej, e, jaka jest dla Was najbardziej odpowiednia. Po prostu wyciszyć umysł na piętnaście minut e, i wtedy dzieje się naprawdę magia. I najlepiej jakby to później było już trzy razy dziennie, czyli, czyli dokładnie tak, jak jest w metodzie Silvy. E, Proszę o to, żeby wchodzić w ten stan ćwiczenia właśnie tego umysłowego trzy razy dziennie, czyli chodzić, wchodzić w stan medytacji trzy razy dziennie, to jest bardzo ważne. Więc to tak jak jecie obiad, w ogóle jak jecie posiłki rano, po południu, czy w południe i, i wieczorem, to dokładnie tak samo. Tu dokładnie o to, o to samo chodzi z medytacją, żeby się wyciszać, bo to stanowi nasze połączenie z tym wszechświatem i nie wciągamy się w Matrix. Matrix będzie coraz bardziej absorbujący, dlatego że się zmienia, niszczy się, stare ucieka, stare właściwie zostaje gdzieś tam rozcząstkowane i to widać, jak się wszystko sypie, ale nie bójcie się tych zmian, bo one są naprawdę na lepsze. Przecież chcemy wyjść z tej sytuacji. Przecież ten wirusek też był taki straszny, nie wiadomo, co tam się miało dziać, a w rzeczywistości ilu ludziom życie zmienił na lepsze, więc tak naprawdę nie ma się czego bać. Skupcie się na tym, jaki jest wasz cel, jaka jest wasza pasja. Wiem, że wasze ciała teraz różnie się zachowują. Wiem, że um, macie różne doły psychiczne, bo wiem, bo pracuję z wieloma ludźmi, ale cieszę się, że że się zgłaszacie po pomoc i że robicie z tym porządek, bo naprawdę wystarczy ściągnąć taką ścianę serca. Możecie ją ściągnąć sami, możecie się zgłosić do kogoś, możecie napisać do mnie, z, z kim zarezonujecie i już Wam pomoże przetrwać te zmiany, bo one są naprawdę no takie czasami nieprzyjemne i bardzo fajnie jest ściągać przekonania, wiecie. Od kiedy pracuję z przekonaniami, widzę, jak dużo przekonań właśnie takich rodowych jest w nas. Od dziecka praktycznie czujemy, że coś jest nie tak i wystarczy je zdezaktywować, czyli po prostu je usunąć, usunąć wszystkie powiązane nierównowagi i człowiek ma inne życie. Wystarczy czasami jedna sesja. Naprawdę, to są niesamowite rzeczy. Możecie, czy sami niestety nie możecie przekonań, ale są inne metody. Jeżeli nie chcecie skorzystać z sesji przekonań, to macie inne metody, żeby to zrobić, więc w ten sposób wznosicie swoją własną częstotliwość wyżej. Plan- częstotliwość planety się wznosi. Nie tylko przez to, że wy się oczyszczacie i polepszacie waszą częstotliwość, ale również przez te nowe dzieci, które się rodzą i was, bo są trzy fale ochotników, tak jak wyszło z regresji hipnotycznej Dolores Cannon. I te trzy fale ochotników, one będą zmieniać Ziemię, ale nie na zasadzie takim, że oni mają misję do wykonania. Często to są bardzo wysoko rozwinięte istoty, bardzo wysoko, które na przykład jako dzieci bardzo chorują i nie chcą jeść mięsa. No różne, to są te takie, takie słodkie dzieciaczki, które nie chcą jeść też słodyczy, bo wiedzą one instynktownie, że to jest złe. Gorzej jak je przeprogramujemy i stwierdzimy i namówimy ich na to, że to jest dobre, no to niestety one tam wejdą w to, w to, co niedobre, a my myślimy, że jest dobre i niestety zaczną chorować, tak jak było z, na przykład z moim dzieckiem. I to są takie istotki, które mają po prostu być, bo ich wibracja jest tak wysoka, że wystarczy ich obecność, aby miejsc, aby planeta się podniosła. To są często ludzie, którzy podróżują, którzy prowadzą blogi, dlatego że oni ze swoją wysoką energią, bardzo lekką, czasami oglądacie takich ludzi i widzicie, że oni są tacy lekcy, uśmiechnięci, uśmiechnięci i często się ich fajnie ogląda. To są właśnie tacy ludzie, którzy mają jeździć po tym świecie, oni mają podróżować po to, żeby tą energię rozprzestrzeniać po całym globie, dosłownie niczym rozsiewać niczym wirusa, takiego pozytywnego wirusa, więc oni się wcielają i oni się będą rodzić cały czas teraz i się rodzą, bo regresje hipnotyczne już nie, czasami nie, nie wychodzą już tylko do poprzednich wcieleń, tylko właśnie wychodzą do źródła, czyli te istoty często nigdy się nie wcielały i teraz się wcielają. Dlatego um, te młode osóbki trzeba naprawdę chronić przed wszystkimi wstrzyknięciami tak naprawdę, dlatego że e, one już im ciężko opanować jest to ciało fizyczne, dlatego że ono jest bardzo ciężkie, a co mówić jeszcze, jak je obciążymy metalami ciężkimi, które są w tych wszystkich boosterach, które nam serwują zaraz po urodzeniu. Więc naprawdę chrońcie te dzieciaczki, bo to jest całkiem inne pokolenie niż my. My byliśmy w ciężkich energiach, my inkarnowaliśmy, nasze ciała wie, wiemy, jak panować nad ciałem, ale te wysoko rozwinięte istoty nie.
I to, co zaobserwowałam podczas szkolenia, ile już w dwa tysiące czternastym roku, bo to było szkolenie z dwa tysiące czternastego roku, ile już wtedy było ludzi dorosłych, którzy właśnie byli z tego światła bezpośrednio ze źródła, z tych wysokich warstw anielskich, którzy się, które się wcielają, którzy się teraz wcielili, oni byli dorośli w dwa tysiące czternastym roku, tak? Więc teraz te dzieciaki, które teraz się rodzą, są jeszcze bardziej rozwinięte, są już typowo centralnie ze źródła, więc to są naprawdę tak jakby totalnie wydelegowane istotki do tego, aby wznosić częstotliwość Ziemi, dlatego że jak o, ich obecność jest wysokoenergetyczna w stosunku do niskoenergetycznych ludzi, to ta planeta i tak będzie wyżej e, sięgała. Czyli czasami niestety człowieka nie da się zmienić energetycznie, w sensie takim, że nasz świadomy umysł wszystko blokuje. I jak ten człowiek nie będzie chciał pousuwać tych świadomych blokad, czy podświadomych blokad, to będzie bardzo ciężko wyjść na te wysokoenergetyczne pro, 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 progi, dlatego że jakakolwiek sytuacja z zewnątrz, to od razu spowoduje to, że wy się zdekoncentrujecie i zaczniecie po prostu znowu iść gdzieś tam w dół, będziecie się gorzej czuć i będziecie się wchłaniać w telewizję, w to, tamto, w siamto, w strachy, które tutaj będą nam wszędzie zasiewać, w te wszystkie hejty, będziecie wchodzić w dyskusję, bo niestety, no, tak działa nasz świadomy umysł. On sobie analizuje, on tu będzie, on tu e, komitywę z ego ma i jest tak naprawdę ciężej nam funkcjonować, więc naprawdę polecam Wam znowu i będę Wam polecała chyba do końca życia Kod Emocji, dlatego że po tej książce jesteście sami w stanie sobie wszystko pouwalniać. Naprawdę, większość nierównowag w ciele, wszystkie rzeczy, które Wam się dzieją, choroby, niechoroby, nawet to Dolores potwierdziła, to są przede wszystkim emocje, a jeżeli na przykład nawet ktoś przychodzi do hip- hipnozy i jest, są problemy z zahipnotyzowaniem jakiekolwiek, ale każdego się da zahipnotyzować. Nie ma osób, których się nie da zahipnotyzować, dlatego że każdy z nas śpi. A jak śpi, to znaczy, że wchodzi w stan teta i w delta, więc da się go zahipnotyzować. Tylko są nieodpowiedni hipnotyzerzy, którzy tego nie potrafią, bądź jeszcze się nie douczyli, bądź, no nie wiem, różne są powody. Także każdego się da zahipnotyzować, ale często jest, jest to też niełatwe ze względu na nasz analityczny umysł. I ym, jeżeli na przykład podczas jednej sesji dochodzi do uzdrowienia, bo Dolores przeprowadzała jedną, maksymalnie dwie sesje po to, żeby człowieka uzdrowić i on po tych dwóch se- jednej sesji, właściwie po jednej sesji, bo to był jej cel, uzdrawiała całkowicie człowieka, czy nie ona, tylko po prostu ta energia, dosłownie ten, te, nawet nie wiem jak to nazwać, to jest taka trzecia forma, to jest, to jest tak jakby poziom powyżej anioła, po, powyżej aniołów, to jest między źródłem a aniołami, to jest ten poziom takiej głębokiej energii uzdrawiającej, czyli tak jakby to nie jest bezpośrednio źródło, ale tak jakby, no nie wiem jak Wam to wytłumaczyć, to jest dosyć skomplikowane, ale jednocześnie też proste, bo mam ten obraz przed oczami. Natomiast to jest ta energia wasza, indywidualna, która was, nawet nie indywidualna, wasza, ta kolektywna, nasza, która nas uzdrawia i tam są naprawdę ludzie butle gazowe odrzucali, chrząstka była całkowicie zregenerowana, która, gdzie, gdzie lekarze wiedzą, że to jest niemożliwe.
A oni to zrobili podczas jednej hipnozy, ale nie został uzdrowiony ten, który albo miał karmiczne, czyli karmicznie zachorował, bo musiał zachorować, bo to było związane z karmą, więc on nie wyzdrowiał. Na przykład jak się urodził niewidomy, to nie mógł uzyskać wzroku, bo to było związane z karmą, to o to chodzi. Natomiast jeżeli z czasem gdzieś podczas życia dostawał jakichś różnych chorób, to to bez problemu się da usunąć. Natomiast, e, natomiast jeżeli ktoś miał głębokie przekonanie, na przykład czerpie korzyści z bycia chorym, bo na przykład ktoś do niego przychodzi, go odwiedza, on se chodzi do lekarza i to jest jego życie, on o tym opowiada i tak dalej, no to tej choroby też się nie da usunąć, dopóki nie usunie się przekonania. Więc zobaczcie, jak bardzo ważne są przekonania. Więc znowu bardzo Was zachęcam usuwać przekonania na wszystkie możliwe sposoby. Jak nie wiecie jak, możecie przyjść do mnie na sesję, nie ma problemu, piszcie do mnie maile, wszystko napiszę pod spodem. Natomiast naprawdę same uwalnianie emocji możecie naprawdę zrobić sami. Jeżeli nie, jeżeli nie czujecie się na siłach, trudno Wam jest uwolnić te emocje. To mogę Was tak jakby odkorkować, czyli mogę Wam zrobić taką jedną sesję odkorkowującą, ale Wy pociągniecie to dalej. Albo chociaż, żeby ścianę serca na początek ściągnąć. Ale róbcie to, bo naprawdę podnosząc częstotliwość swoją, sposobów jest wiele, nie musicie naprawdę nikomu płacić, możecie to zrobić sami. Jeżeli czujecie, że nie chcecie, że wolicie, żeby ktoś to zrobił, to wtedy naturalnie, że komuś zapłacicie i ktoś Wam gdzieś tam zrobi, ktoś to z Was, kto z Wami rezonuje. Pamiętajcie, że ta osoba musi chcieć Wam pomóc, bo jak ona nie będzie chciała i będzie nastawiona na kasę, to niestety nie pomoże Wam. Nie pomoże Wam, bo ja to widzę, rozmawiam z wieloma ludźmi, no niestety, no to jest też ludzkie ciało. Musimy zrozumieć osoby, które też wchodzą w duchowość i nagle widzą dolary, czy tam pieniądze, euro, obojętnie, i oni po prostu idą, zaczynają iść w drugą stronę. Tak jest ze wszystkimi, z naturopatami, z fitotera- fitoterapeuta i tak dalej. Wszystkie te osoby na początku pomagają z serca, a później gdzieś coś tam się zadziewa i jeżeli nad tym nie zapanują i nie wrócą do serca, do przestrzeni serca, to niestety idą za pieniędzmi i wtedy już się nie dzieje fajnie, bo wtedy się robi spychologia, jak u każdego lekarza. Lekarze też kiedyś pod, pomagali z, z zamiłowania. I młodzi lekarze też pomagają z zamiłowania, gorzej się później robi. Więc dlatego trzeba zapanować nad tym, nad tymi pokusami. Zresztą pokusy mamy zawsze, każdego dnia. Trzeba nad nimi panować i po prostu iść z tym, co jest w naszym sercu. Więc wybierajcie sobie wszystkich terapeutów, jeżeli chcecie z nich skorzystać, na podstawie serca, ale też nie bądźcie Zosiami Samosiami, bo po to są też inni ludzie, żeby wam mogli pomóc, jeżeli wy tego nie czujecie. Nie ma co się zmuszać na siłę, robić czegoś na siłę, bo to jest bez sensu. Ja zachęcam, bo to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo proste, chociażby żebyście dwie, trzy emocje dziennie ściągnęli, ale pomóżcie tym cywilizacjom, które nam pomagają, wznieśmy wszyscy razem tą energię i nie zwracajmy uwagi na te wszystkie negatywne komentarze, więc ktokolwiek napisze jakiś negatywny komentarz, ja go po prostu będę usuwała. Niech się tam burzy, niech się tam denerwuje. Mnie to nie, już nie interesuje. Już teraz wiem, że naprawdę nie będę nikogo na siłę zmieniała. Każdy ma swoją drogę, każdy ma swoją lekcję i jak ja będę kogoś na siłę zmieniała, to ja mu po prostu zabieram lekcję, a tego nie chcę, bo chciałabym, żeby każdy po prostu w swoim tempie przeszedł przez swój rozwój, więc To takie dłuższe nagranie, ale kolejne już będą krótsze, z krótkimi przekazami. Będę Wam też tłumaczyła angielskie książki Dolores, bo myślę, że tu jest chyba dużo fajniejsza wiedza i bardziej Was zaciekawi, ale to tak powolutku, powolutku. Więc kochani, życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. I co? Do następnego razu.